W dwa tysiące piątym roku prowadziłem śledztwo w sprawie zabójstwa w Vancouver. Morderstwo miało miejsce w niewielkiej chatce myśliwskiej w środku rozległego lasu. Ofiarą był mężczyzna, który nazywał się Perry Hammond. Wynajął chatkę na samotne polowanie. Miał zostać tylko na dwa tygodnie, ale minęły już trzy i do tej pory nie było po nim śladu. Kiedy przeprowadzono poszukiwania, w domku znaleziono jego ciało. Lub raczej to, co z niego zostało. To właściwie wszystko, co mi powiedziano. Jako funkcjonariusz śledczy zostałem wysłany do zbadania sprawy. Scena, którą ujrzałem po przybyciu, była absolutnie okropna. Ciało zostało zmiażdżone i okaleczone, mięśnie i wnętrzności wywrócone na lewą stronę, a żebra wystawały z klatki piersiowej pod nienaturalnymi kątami. Zwłoki nie przypominały nawet człowieka. Wyglądało to tak, jakby ktoś po prostu wyrzucił masę kości, krwi i wnętrzności prosto na podłogę. Najbardziej niepokojące było to, że wokół nie było żadnych śladów walki. Meble stały na swoich miejscach bez najmniejszego zadrapania. Okna nie zostały wybite, a krew nie znajdowała się nigdzie poza miejscem, gdzie znaleźliśmy ciało. Ta sprawa kompletnie nas pogrążyła. Nie było dosłownie żadnych poszlak. Niektórzy śledczy posunęli się nawet do stwierdzenia, że Hammond wywołał gniew szatana. Biorąc pod uwagę zaskakujące okoliczności, szatan zaczynał wyglądać jak konkretny podejrzany. Nie mogę sobie przypomnieć, kto dokładnie, ale pamiętam, że któryś z chłopaków zasugerował, że może powinniśmy przeszukać las w poszukiwaniu wskazówek. Powiedziałem, że zostanę w chacie, aby lepiej przyjrzeć się miejscu zbrodni. Reszta zespołu się nie sprzeciwiała. Chwilę później zostałem już sam. Zawsze łatwiej było mi zebrać myśli, kiedy dookoła było cicho. Dokładnie przyjrzałem się wnętrzu drewnianego domku. Było tu stosunkowo pusto. Tylko dwie sofy, niewielki stolik z siedzeniami i kominek. Zajrzałem do jego wnętrza, pod fotele i sofy, próbując znaleźć cokolwiek, co mogłoby mnie naprowadzić na właściwy trop. Bez rezultatu.
Jedynym przedmiotem w pokoju, który wyróżniał się spośród innych, była głowa jelenia, która wisiała nad kominkiem. Lustrowała pokój tymi swoimi pozbawionymi życia, szklistymi oczami. Wpadłem na szalony pomysł, że może ktoś zabrał głowę i użył poroża do zarżnięcia Hammonda. Tak, wiem, że to nieprawdopodobne, ale zawsze warto sprawdzić. Podsunąłem jeden z foteli pod kominek i wspiąłem się do góry. Kiedy zbliżyłem się do głowy, coś w niej wydało mi się dziwne. Nie potrafiłem wtedy tego nazwać, ale patrząc na nią, zacząłem czuć się niezwykle niekomfortowo. Spojrzałem wprost w jej oczy i wtedy to do mnie dotarło. Nie były zupełnie czarne jak u zwykłego jelenia. Były białe, z tęczówkami i źrenicami. Mogłem nawet dostrzec rozrzucone tu i ówdzie czerwone żyły. Jego oczy wyglądały zupełnie jak ludzkie. Nieco zaniepokojony przyjrzałem się porożu. Było czyste. Żadnej krwi. Zrezygnowany odwróciłem się, mając już zamiar zeskoczyć z krzesła z powrotem na podłogę, gdy nagle coś przykuło mój wzrok. Spojrzałem z powrotem w stronę głowy i aż podskoczyłem, niemal przewracając fotel. Oczy za mną podążyły. Zdusiłem krzyk w gardle. Wziąłem głęboki oddech, próbując się uspokoić. To pewnie tylko jakiś mechanizm aktywowany ruchem. Nic więcej niż tylko chory zamysł właściciela chaty. Zszedłem na podłogę i odsunąłem się na bok. Oczy pozostały na swoim miejscu. Wtedy usłyszałem głosy na zewnątrz domku. Chłopaki wrócili. Szybko wyszedłem z pomieszczenia, chcąc złapać trochę świeżego powietrza. Powiedziałem, że nie znalazłem nic ciekawego. Oni również na nic się nie natknęli. Następnych kilka godzin minęło nam na równie bezowocnych poszukiwaniach. Zrezygnowani zabezpieczyliśmy ciało i byliśmy już gotowi, by opuścić miejsce zbrodni, gdy nagle uświadomiłem sobie, że zapomniałem swojej służbowej walizki. Krzyknąłem do chłopaków, że zaraz ich dogonię i samotnie wszedłem do wnętrza drewnianej chaty. Po raz kolejny zobaczyłem jelenią głowę, wpatrującą się we mnie pozbawionym emocji, martwym wzrokiem. Zignorowałem ją i chwyciłem walizkę.
Już miałem wychodzić z pokoju, gdy nagle usłyszałem głośny huk za plecami. Odruchowo odwróciłem się za siebie. Głowa leżała na podłodze, jakby po prostu spadła ze ściany. Podszedłem, podniosłem ją i zamontowałem z powrotem na swoim miejscu. Odwróciłem się, żeby wyjść, kiedy usłyszałem kolejne uderzenie. Głowa spadła ponownie, ale tym razem nieco dalej. Wpatrywałem się w nią, a ona nie spuszczała ze mnie swojego martwego wzroku. Niechętnie podszedłem, żeby ją podnieść. Gdy tylko moja ręka dotknęła futra, poczułem, jak serce podchodzi mi do gardła. Odskoczyłem jak oparzony, jednocześnie cofając dłoń jak najdalej od tego czegoś. Futro było ciepłe i zaskakująco miękkie, niemal tak, jakbym dotykał żywego jelenia. Wziąłem głęboki oddech, starając się uspokoić. Sięgnąłem do góry, poprawiając gruby drewniany kołek, na którym wisiało trofeum. Ostrożnie podniosłem jelenią głowę i ponownie umieściłem na ścianie. Cofnąłem się o kilka kroków i przyglądałem mu się przez chwilę. Nie przestraszysz mnie. Mruknąłem pod nosem, jakby sam do siebie. Odwróciłem się, żeby zabrać walizkę i wyjść. Nagle zza pleców dobiegł mnie ostry, zgrzytliwy głos. Patrz na mnie. Spojrzałem w stronę, z której dobiegał odgłos i zamarłem z przerażenia. Głowa skręciła szyję, by na mnie spojrzeć. Oczy były wyłupiaste, prawie wyrwane z oczodołów. Mięso wokół ust zostało rozerwane, a z pyska wprost na podłogę kapała biała piana. Krzyknąłem i uciekłem stamtąd tak szybko, jak tylko mogłem. Biegnąc, potknąłem się o coś i upadłem na ziemię, uderzając głową o jakiś twardy przedmiot. Zamroczyło mnie, ale pospiesznie podniosłem się na nogi i wygramoliłem się przez drzwi, gdzie reszta drużyny szykowała się już do kilkugodzinnego marszu przez las. Tam głowa. Udało mi się wydusić. Trzech chłopaków chwyciło mnie, powstrzymując przed biegiem na oślep w głąb lasu. O czym ty mówisz? Krzyknął jeden z nich. Śledczy wymienili spojrzenia pełne niepokoju. Głowa jelenia wisząca nad kominkiem? Zapytał inny funkcjonariusz. Tak, odpowiedziałem, ledwo łapiąc oddech. Spojrzał na chatę i podszedł do wejścia. Nie, czekaj, nie wchodź tam. Uspokój się, powiedział ktoś inny. Byłem tak przerażony, że z trudem wyłapywałem pojedyncze słowa.
Przez kilka następnych chwil panowała kompletna cisza, przerywana tylko szumem wieczornego wiatru poruszającego liśćmi wysokich drzew. W końcu mężczyzna wyszedł z chaty, zdezorientowany. Nie ma nic dziwnego w tej głowie jelenia, powiedział, wzruszając ramionami. Kiedy drewniane drzwi się zamykały, przez chwilę rzucił mi się w oczy kominek i to, co wisiało nad nim. Mógłbym przysiąc, że głowa wpatrywała się wprost we mnie. Mieliśmy ruszać w drogę za pięć minut, ale ja czułem, że nie mogę tak po prostu odejść. Musiałem zmierzyć się z tym demonem i dowiedzieć się, co tak naprawdę się tu dzieje. Próbowałem ich przekonać, że potrzebuję więcej czasu, że mogę zostać i poszukać więcej wskazówek. Po moim wcześniejszym wybryku inni funkcjonariusze nie chcieli się na to zgodzić. Obawiali się, że może mi się stać coś znacznie gorszego niż guz na głowie. Wtedy jeden z nich, Emilio, wystąpił naprzód. Zostanę z tobą. To ich przekonało, a ja nie zamierzałem się z nim spierać. Gdy słońce zachodziło, ponownie weszliśmy do chaty z latarkami w rękach. Przeszukiwaliśmy to miejsce w poszukiwaniu czegokolwiek, choćby jednej rzeczy, która mogłaby posunąć sprawę do przodu. Co jakiś czas przesuwałem promień latarki nad kominek. Głowa wciąż wisiała na swoim miejscu. To piękny jeleń, powiedział Emilio, zdając sobie sprawę, że wciąż zerkałem na trofeum. Ta, mruknąłem pod nosem, wciąż go obserwując. Przeczeszmy chatę jeszcze raz, powiedział mężczyzna, przepychając się obok mnie. Niechętnie podążyłem za nim. Nasze światła omiotły pomieszczenie. Podszedłem do kanapy i dotknąłem jej ręką. Zatrzymałem się. Coś było nie tak. Zerknąłem w miejsce, na którym oparłem dłoń i ponownie ją szturchnąłem. Tkanina poruszyła się, jakby nie była całkowicie połączona z resztą. Przyjrzałem jej się bliżej. Zdałem sobie sprawę, że coś tam było. Wyciągnąłem nóż z kabury przy pasku i ostrożnie rozciąłem materiał. Sięgnąłem ręką w głąb. Dotknąłem czegoś zimnego i zakurzonego. Chwyciłem i wyciągnąłem to na zewnątrz. Moim oczom ukazał się stary pamiętnik. Skóra na zewnątrz była zniszczona i spleśniała, a strony pomarszczone i pożółkłe. Podekscytowany znaleziskiem, otworzyłem książkę i zacząłem czytać.
piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Upolowałem dziś dwie sarny i czarnego niedźwiedzia. Zdałem sobie sprawę, że był to stary dziennik polowań. Przerzucałem kolejne strony, starając się znaleźć coś ciekawego, aż dotarłem do wpisu z dwudziestego ósmego października dwa tysiące pierwszego roku. Nie powinienem był go zastrzelić. Przewertowałem kilka kolejnych kartek. Reszta była zupełnie pusta. Odwróciłem książkę, żeby zbadać grzbiet, kiedy nagle coś z niej wypadło. Był to biały, czysty skrawek papieru, najwyraźniej dużo nowszy niż reszta książki. Podniosłem go i przeczytałem. To mnie obserwuje. Poczułem, jak po plecach przechodzi mi lodowaty dreszcz. Skierowałem promień latarki w stronę głowy jelenia. Nie było jej tam. Emilio, powiedziałem, przeszukując wzrokiem całe pomieszczenie. Stał w rogu pokoju. Nie ruszał się z miejsca, a światło jego latarki padało na sufit. Oczy miał szeroko otwarte, zastygnięte w niemym szoku. Spojrzałem w górę. Jelenia głowa wisiała na suficie. Miała takie same wyłupiaste oczy. Wpatrywała się prosto w Emilio. Pysk tego czegoś nagle się otworzył. Zdecydowanie szerzej niż pozwalałaby mu na to anatomia. Cała dolna szczęka chrupnęła, a ciemna krew zaczęła skapywać na podłogę. Krzyknąłem i przewróciłem się na plecy, a moje światło nieregularnie latało po pokoju. Coś wysunęło się z jej zdeformowanych ust. Nienaturalna, przerażająco poskręcana macka. Ciemnoczerwony wyrostek, który niczym wijący się wąż oplótł Emilio. Mimo szoku podbiegłem, żeby mu pomóc, ale było już za późno. To coś owinęło się wokół Emilio, podnosząc go do góry, wprost w stronę głowy, która zaczęła powoli przeżuwać jego nogi. Wrzeszczał z bólu, a jego krzyki mieszały się z chrzęstem kości. To coś nie zwracało na to najmniejszej uwagi, a kawałki Emilio spadały na podłogę wprost na krwawą stertę. W końcu niemal całe ciało zostało zmielone, a w miejscu, gdzie jeszcze trzydzieści sekund wcześniej stał Emilio, pozostał jedynie stos wnętrzności. Spanikowany spojrzałem z powrotem w górę. Oczy głowy patrzyły wprost na mnie.
Uciekłem z tego miejsca tak szybko, jak tylko mogłem. Staranowałem drzwi i pobiegłem do lasu, rozbijając się o drzewa i krzewy, desperacko próbując znaleźć się tak daleko od chaty, jak tylko się da. Nie pamiętam dalszych wydarzeń, ale według raportu grupa poszukiwawcza znalazła mnie zataczającego się w głębi lasu, ciężko oddychającego i bełkoczącego coś o głowie. Emilio został znaleziony martwy w takim samym stanie jak Perry Hammond. Oczywiście uznano mnie za jedynego podejrzanego, ale dalsze dochodzenie wykazało, że nie było żadnych dowodów wskazujących na moją winę. Byłem czysty. Miejscowa ludność twierdziła, że ktoś rozgniewał Ta'xet. Rdzenne amerykańskie bóstwo gwałtownej śmierci, czczone przez starożytnych Indian. Na początku nie chciałem w to wierzyć, ale ponieważ od tamtego czasu co noc prześladują mnie sny o mężczyznach z głowami jeleni, odważyłem się zadać pytanie. Skoro kiedyś rdzenni Amerykanie przebłagiwali duchy, składając im ofiary, kto robi to teraz? Zanim zakończymy, zobaczmy jeszcze, co mieliście do powiedzenia w komentarzach tydzień temu. Kiedy światło wśród ciemności dwa? To było chyba najczęściej zadawane pytanie w historii mojego kanału. Jeśli oglądacie mnie już od jakiegoś czasu, to zapewne wiecie, że nie lubię pisać nic na siłę. Aktualnie S W C dwa jest w planach, ale kiedy dokładnie ukaże się na kanale, cóż, nie mam pojęcia. Skoro istnieją inne światy, czy to może oznaczać, że może tam istnieć coś, co wygląda jak inna wersja nas? Co sądzisz w tym temacie oraz czy chciałbyś się spotkać z inną wersją siebie, jeżeli to by okazało się prawdą? Spotkanie z innymi wersjami siebie zwykle nie kończy się dobrze. Wiem z doświadczenia. Jeśli wszystko pójdzie po twojej myśli, możesz liczyć na filiżankę kawy i kawałek sernika. Ale jeśli z jakiegoś powodu nie przypadniecie sobie do gustu, cóż, z reguły to ten drugi ty lepiej się bije. Od nowego roku miałeś zapisać się na siłownię, prawda? Tak się składa, że twój sobowtór zrobił to już jakieś dwa lata temu. Uwielbiam motyw zasady lub ich zbioru w creepypastach. Każdy z nas zastanawia się, co by się stało, jakby je złamać. Bo co może się stać, jeśli zagwizdasz, orzeźwisz się w ciemnym jeziorze niedaleko twojego domu, albo przyjmiesz tą dziwnie dobrze płatną pracę. Przecież to tak małe rzeczy, tak drobne. Nie może przecież się stać nic złego, prawda?
O tak, na pewno nie może się stać nic złego. Pomyślał każdy, kto kiedykolwiek otwierał portal do piekła przy pomocy poradników znalezionych w internecie. Zwykle była to ich ostatnia myśl. Jak sądzisz, co może być w czarnej dziurze? Istnieje teoria, że czarne dziury są tak naprawdę wrotami do innych światów. Lubię myśleć, że po drugiej stronie znajduje się wymiar bez kolejek po kawę i spóźnionych dostawców pizzy.